Dzień dobry, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel z portalu czary kropka p l i przedstawię Państwu aurę tygodnia astrologiczną na dni od dziewiątego do piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku. W tym tygodniu dużo się będzie działo na niebie. Początek tygodnia może być dosyć emocjonujący za sprawą pełni księżyca w znaku Panny, która nastąpi w poniedziałek. Może się okazać w poniedziałek, że pewne plany musimy zmienić lub dostosować się do innych. Merkury, który będzie bardzo silny na niebie, yy, może sprawić, że różne wiadomości czy informacje yy, troszeczkę wpłyną na nasze decyzje na najbliższe tygodnie. Ale już we wtorek, kiedy księżyc przejdzie o jedenastej rano do znaku wagi, będziemy już mniej pod wpływem pełni, mniej emocjonalnie będziemy podchodzić do różnych życiowych decyzji. I też o piątej, około piątej nad ranem Merkury wyjdzie z retrogradacji i zacznie poruszać się w znaku wodnika ruchem prostym, co oznacza, że już będzie nam o wiele łatwiej zobaczyć y, trudne sprawy w takiej bardziej racjonalnej perspektywie, nie y, kiedy na pełni w poniedziałek może, mogliśmy być bardziej zdezorientowani, co się dzieje. I też wtorek to będzie taki dzień, w którym o wiele więcej konkretów będziemy mogli uzyskać od innych ludzi. Bardzo dobry moment już od wtorku właśnie dziesiątego marca na podpisywanie różnych umów, kupowanie sprzętów elektronicznych, ponieważ przez ostatnie trzy tygodnie, kiedy Merkury był w retrogradacji, tradycyjnie według reguł astrologicznych nie był to dobry czas na tego typu sprawy. Merkury wejdzie w retrogradację ponownie dopiero osiemnastego czerwca, więc ci, którzy się obawiają, kiedy znowu będzie ten niefortunny układ planet na niebie, mogą spokojnie różne dokumenty podpisywać ważne, negocjować umowy i też kupować różne właśnie elektroniczne sprzęty, które teraz nie będą się aż tak psuły jak za te kupione podczas Merkurego w retro. Wtorek, najlepszy moment w ciągu dnia to godzina między dziewiątą a dziesiątą rano i potem po jedenastej, kiedy Księżyc będzie, wejdzie do znaku wagi, zacznie tworzyć trygon z Merkurym, też jest bardzo dobry czas, czyli praktycznie cała druga połowa dnia. W środę też bardzo dobra aura na niebie, Księżyc będzie cały czas w znaku wagi. Rano do trzynastej może być lekko nerwowo za sprawą kwadratury, którą Księżyc utworzy z Marsem, który jest w Koziorożcu, więc wtedy może nie forsujmy tak bardzo swojego zdania, nie bądźmy, nie wikłajmy się w różne konflikty, bo może to się potem źle dla nas skończyć, ale już po trzynastej aura zdecydowanie o wiele lepsza w środę, nawet bardzo dobra, ponieważ na niebie w ten dzień i dokładnie o trzynastej dwadzieścia sześć Słońce ustawi się w bardzo korzystnym trygonie z, sekstylu, przepraszam, z Jowiszem, Dlatego środa jest bardzo dobrym dniem, szczególnie po południu, żeby podpisywać różne umowy, zaczynać nowe sprawy. Wieczorem, aż do wieczora Księżyc będzie w kwadraturze z Jowiszem. To też jest taki aspekt, który sprzyja negocjacjom, dogadywaniu się z ludźmi i uzyskiwaniem różnego rodzaju pomocy. W czwartek lekka zmiana aury, aczkolwiek cały czas planety będą sprzyjać naszym zawodowym czy finansowym sprawom. Rano bardzo dobry aspekt na niebie, Księżyc około ósmej rano ustawi się w trygonie z Merkurym i to jest dobry czas, żeby załatwiać sprawy, wysyłać ważne maile, załatwiać różne sprawy, nawet urzędowe, tak wcześnie rano. Potem jedyny moment taki zawahania niezbyt korzystny jest między dziewiątą a dziesiątą trzydzieści, kiedy Księżyc będzie w kwadraturze z Saturnem. Wtedy bardziej nastawmy się na konkretne zadania, konkretną pracę, mniej na relacje z ludźmi czy uzyskiwanie jakichś informacji ważnych, bo będzie trudniej. Od dziesiątej trzydzieści Księżyc będzie już w znaku Skorpiona, w którym z jednej strony będzie kierował nas na sprawy związane z finansami, zabezpieczaniem różnych ważnych rzeczy, wykupywaniem ubezpieczeń i tego, tego typu różnymi, różnym sprawom, które mają w jakiś sposób pomóc nam robić różne trudne rzeczy, ale z drugiej strony Księżyc będzie w opozycji do Urana całe popołudnie, a to znaczy, że czwartek jest bardzo dobry na wymyślanie różnych spraw, spotykanie się, robienie burzy mózgów i długoplanowe różne rozwiązania, wprowadzanie różnych długoplanowych rozwiązań. W piątek cały czas jeszcze Księżyc będzie w Skorpionie, więc z punktu widzenia astrologii nie jest to zbyt dobry czas na zaczynanie nowych spraw typu zakładanie firmy czy rozpoczynanie jakichś ważnych przedsięwzięć, ale na niebie planety będą się harmonijnie układać i tworzyć harmonijne układy, więc jeżeli coś już trwa i chcecie to dokończyć, rozwinąć, załatwić, to piątek jest bardzo dobrym na to dniem. W nocy Księżyc ustawi się w opozycji do Wenus i potem aż do szesnastej będzie bardzo sprzyjał załatwianiu różnych spraw finansowych. Popołudnie też dobre, bardziej już będziemy wszyscy myśleć o weekendzie, ale godziny <clears throat> między szesnastą a siedemnastą też dzięki temu, że Księżyc ustawi się w harmonijnym aspekcie z Marsem i z Neptunem, to jest dobry czas też, żeby jakieś sprawy jeszcze dopinać, załatwiać przed końcem tygodnia. W sobotę bardzo dobra aura na niebie, Mars ustawi się w sekstylu z, Nep- z Neptunem. Będziemy bardziej nastawieni na domowe, prywatne sprawy i jest to dobry czas też, żeby zająć się jakimś nowym hobby i bardziej kreatywnie wykorzystać ten weekend. Od rana bardzo dobre układy planet. Księżyc w kwadraturze z Merkurym pozwoli nam szybko uwinąć się z domowymi obowiązkami. Po południu Po dwunastej Księżyc przechodzi do znaku Strzelca, będziemy bardziej optymistyczni, bardziej aktywni i też na niebie po południu Słońce w sekstylu z Plutonem też sprzyja różnym spotkaniom rodzinnym, układaniu ważnych planów. Ogólnie dosyć dużo ciekawych rzeczy w ten weekend może nas spotkać za sprawą właśnie Księżyca w Strzelcu. Niedziela natomiast będzie bardziej odpoczynkowa. Księżyc dalej będzie w ognistym znaku Strzelca, więc te osoby, które aktywnie lubią spędzać czas, będą na pewno wykorzystywać tą niedzielę, żeby coś fajnego zrobić, ale na niebie będzie aura bardziej senna, Księżyc będzie się, będzie tworzył kwadraturę z Neptunem, więc z jednej strony jest to dobre na różne artystyczne aktywności, z drugiej strony nie zawsze wszystkie ambitne plany, które w sobotę sobie wymyśliliśmy, w niedzielę będzie nam się chciało zrobić, więc lepiej nastawić się na odpoczynek i relaks. Dziękuję, życzę wszystkim udanego tygodnia i zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie i obejrzenia filmiku Miłki Krogulskiej, która opowie, co dla dwunastu znaków zodiaku w tym tygodniu się wydarzy.
Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na niebie, subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy!